Witajcie kochani na moim kanale. Mam dzisiaj taką przyjemność drapać zdrapeczki z różnych krajów. Dostałam je w prezencie i bardzo się z tego cieszę. I mam tutaj takie właśnie zdrapeczki z Włoch, z Rumunii, z Francji, z Ukrainy, no i Polska. Z Włoch właśnie dostałam o takie. Tą zdrapeczkę pamiętam z takiego jednego drapanka Włocha, który jej tak zawsze drapie, nie mówiąc nic, tylko tak pokazuje cześć, zdrapuje. Jak zdrapeczka przegrała, to pokazuje tak i że przegrała, ale żeby nie stawiać mu w dół łapkę, tylko w górę. Także no i dziękuję i się żegnam, <laughs> więc zawsze patrzyłam, no i wiem, że jak tutaj będzie 5 serduszek, to będzie 3 euro, 6 i tak na tej zasadzie, a tu jest jakiś bonus, także to jest, wiem, tego to nie wiem co to jest, ale pewnie podobne jak u nas, że tu pewnie cyferki i jak się zejdą, no to będzie. No i tutaj taka za euro. Za euro też jest taka właśnie, nie wiem o co chodzi, ale pewnie trzeba mieć takie same. Te zdrapeczki to są z Rumunii, jest zodiak bliźniaki, bo ja jestem ze znaku bliźniaka, więc dlatego dostałam taką. Tutaj chyba jest za 3 lie, chyba, nie wiem o co chodzi, ale pewnie tutaj trzeba zdzierać. Trzy takie same symbole powinno być. No i tutaj jest taka owocowa, też bardzo ciekawa. Jest tutaj dwie gry. I tu chyba trzeba wisienkę znaleźć. No nie wiem. Taka jest. Dwie dostałam z Francji. I to jest tak Astro i chyba diamentiki. Taka. No i z Ukrainy dostałam też właśnie, teraz miałam okazję spotkać się z koleżanką i przywiozła mi więcej tych zdrapek, ale zdrapię dzisiaj tylko tyle. To jest Koleso Udaczy, Twój Safe, Sprawnie Złoto i Szczęśliwa Trzynastka. No i jeszcze dostałam w prezencie od męża taką zdrapkę. Już sobie troszkę ją wdrapałam i nie wiem, czy z niej zaczniemy, czy nią skończymy. Skończymy nią. Więc tak, ponieważ dostałam pierwsze zdrapki z Francji, to zdrapiemy najpierw te francuskie. Jak ktoś ogląda i wie o co chodzi, to dajcie znać. Więc tak, nie wiem o co chodzi, ale tutaj chyba 10 euro, 20 euro. Czy coś jeszcze tutaj trzeba zdrapywać? O. Więc tak, jest tutaj bliźniaki, skrzydełka.
Nie, to ryba. Boże, nie wiem, kto to jest. Skorpion. To znaczy są tutaj bliźniaki. I znalazłam bliźniaki, więc mam wrażenie, że jest to wygrane, bo są bliźniaki. No, będę musiała przetłumaczyć i kogoś prosić, żeby mi tutaj wyjaśnił. Albo tutaj ma być dwa. No, nieważne. Widzę jedne bliźniaki, ale czy jest coś tutaj, to nie wiem. No i tu bonus. Coś tu trzeba znaleźć. A, zobaczmy. Trzeba znaleźć chyba dwa symbole takie, ale jest tylko jeden. Więc chyba bonusu nie wygrałam. No i nie wiem, czy coś tutaj wygrałam, więc jak ktoś coś wie na ten temat, to proszę dajcie znać, bo naprawdę nie wiem. Nie znam francuskiego. Teraz zobaczmy tutaj. Tutaj chyba trzeba zetrzeć numerki. Mamy tak 22, 26, 16. No i pewnie trzeba tutaj znaleźć 8, 1, 22 mamy. To jest 4 euro. 12, 24, 3, 30, 4, 2, 27, 15 i 35. No więc jest tutaj wygrana 4 euro, a zdrapeczka jest za 2 euro, także bardzo fajnie. I tutaj jeszcze jest jakiś bonus, ale o co chodzi z tym bonusem, to ja nie wiem. 7, 13. No tutaj nie mam nic, 7, 13, więc no ta jest na pewno wygrana, także ekstra. 4 euro. A ta zdrapeczka była też za 2 zł. No ale nie wiem ile, jeśli tutaj jest wygrana, to nie wiem ile nawet wygrałam, więc może usiądę i przetłumaczę. W każdym razie jedna na pewno jest wygrana, także bardzo się cieszę. Więc teraz zrobimy sobie włoskie zdrapeczki. Po prostu wytrzemy, zobaczymy, powinno chyba być takie same. No i to chyba nie ma. Trzy takie same chyba symbole, z tego co rozumiem. Jest 40, dwa razy ten, więc chyba jest przegrana, tak mi się wydaje. Tutaj Podobne jak nasze zdrapeczki. 44, 38, 25, 11, 29, 17, 37, 33, 36, 42, 41 i 40. I podejrzewam, że to jest przegrana, bo nie ma żadnych powtórek. No i teraz ta drapeczka bardzo ciekawa. Będę zdrapywać tak, jak zdrapywał ten chłopak. Mamy jedno serduszko. Mamy kwiatuszek. Mamy drugie serduszko. Okulary. Jakiś kemping. Motylek. Mercedes. Mamy trzecie serduszko, a trzeba mieć chociażby 5. Gitara. Tęcza. Jakiś braslet. Czwarte serduszko. No niestety tylko raz, dwa, trzy, cztery serduszka jest. A zobaczymy, czy jest coś w bonusie. Spodnie. No nie mamy spodni, więc to jest przegrana, ale jest bardzo sympatyczna zdrapka, naprawdę. I ona kosztowała 3 euro. Dobra, no to teraz rumuńskie. Tutaj mamy co? Bliźniaka mamy. I bliźniak wygrywa chyba 500. <laughs> Nie wiem, no po prostu zdzieram, bo nie wiem, o co chodzi. Chyba trzeba znaleźć. Nie wiem, czy tutaj mnożymy razy 1. Czy tutaj coś trzeba, można coś zdzierać, czy nie? Bardzo Wam powiem, że fajnie się zdziera, ale co tutaj jest, to ja nie wiem. Jakieś tutaj liczby są, ale o co chodzi, to nie wiem. Tu chyba nie wolno. No dobra. Strasznie brudzi to. I bardzo kiepsko widać. Także Was bardzo przepraszam, bo sama nie widzę nic. Nie wiem, o co chodzi. Baran. Tutaj widzę barana, tutaj widzę raka. Tutaj widzę wagę. O, ale naśmieciło się. Mamy tutaj bliźniaka, ale o co chodzi? Chyba 3 symbole trzeba mieć takich samych. Tak sobie myślę.
Bo tutaj jest jakaś coś 3. No ale tu nie ma 3 i blisko nie ma 3 nawet. A co to znaczy? Też nie wiem, więc nie wiadomo, o co chodzi. Ale brudno bardzo. Zobaczymy teraz tą owocową. Owocową, tak. Pewnie ma być trzy takie same. Ananas, truskawka, winogrono, gruszka, cytryna, jakiś tam owoc, cytryna, ananas, banan, jabłuszko, jakiś tam owoc, banan i jakieś tak, Boże, powiem Wam, że naprawdę strasznie brudzą te zdrapeczki. No i tak tutaj. No i jeszcze tutaj jest czereśnia, chyba trzeba znaleźć, albo wiśnie. No i nie ma nic, moim zdaniem. Ojejku, naprawdę warstwa ścierna bardzo fajna, ale strasznie brudzi. No i chyba tutaj nie ma nic z tego, co rozumiem. Następna zdrapeczka. Trzy chyba takie same symbole trzeba znaleźć. Dzwoneczek, torba, dzwoneczek, torba, korona, aparat, torba, torba i telefon. No i to chyba tyle. I chyba nic się tutaj nie wygrało. <laughs> Wiecie co? Będę musiała teraz posprzątać, żeby wrócić do dalszego drapania. No i wrócimy teraz do tego drapania. Bardzo fajna przygoda, powiem Wam. Ciekawe to jest. Pierwszy raz się drapie, to zawsze jakoś tak inaczej. Więc tak. Tą drapeczkę już drapałam, wiem, o co chodzi. No i teraz zobaczymy, czy mamy takie numerki. 24 czy jest? 15, 18, 2, 16, 21. Mamy 21 i wygraliśmy tutaj 20 hrywień. No to ładnie. 30, 4, 11, 26, 17, 28, i 27. Więc mamy tutaj wygraną 20 hrywien. Więc zdrapeczka, że tak powiem, się zwróciła. Na Ukrainie jeszcze zabierają 19% od razu z tego. Tak mi się wydaje. Teraz trzynastki tutaj szukamy. 4 i 9. I numerki 2, 1, 7, 6, 3, 8, 3 i 1. Jest przegrana, to na pewno. Teraz prawdziwe złoto, sprawnie złoto. 1, 9, 7, 2. Chciałam przerwać. Tak, 7, 2, 6, 2, 8, 3, 8 i 5. Ta zdrapeczka też przegrana. No i teraz jeszcze ta zdrapeczka. Trzeba taki kod znaleźć jak 893. No to szukamy ten kod. Nie wiem gdzie. Tutaj tak 164 554 712 571 622 i 8 9 3. Słuchajcie, jest wygrana. I mamy tutaj 40 zł. No to fajnie. Więc bardzo fajne zdrapeczki. Nie wiem, kiedy oni pojadą na Ukrainę, żeby ich wymienić, ale 40 zł jest. Także tak. Małe podsumowanie. Tak, z ukraińskich zdrapek to wygrało dwie, 20 i 40 hrywien, a wydane było tutaj 40 ten, więc jakby 40, tak. No a tutaj, no to nieważne, powiem Wam, bo jaka to jest różnica, to jest prezent. Z rumuńskich zdrapek na moje oko to chyba nic się nie wygrało. Tak mi się wydaje. Na włoskie zdrapki to chyba też się nic nie wygrało. A na francuskie zdrapki to wygrała ta zdrapeczka i ma ona 4 euro. A tej zdrapeczki to nie wiem, o co chodzi, bo tutaj są bliźniaki, a o co chodzi, czy to ma być dwa razy bliźniaki? No nie wiem, chyba dwa razy trzeba znaleźć tych bliźniaków, ale nie ma. No w każdym razie z francuskich to chyba na pewno ta to na pewno wygrana. No i teraz jeszcze szybciutko dodrapiemy tą polską, bo już filmik się robi nam długi. Nie pamiętam, jakie tu słowa już mi zostały, ale utworzone, po prostu bo już nie pamiętam.
Więc szybciutko, szybciutko. Filmik nagrywam jeszcze w październiku, ale zobaczycie go dopiero w listopadzie. Ok, o tu jeszcze jest. Dobrze. Jeszcze mamy literkę H. Czy ktoś tu widzi literkę H? Bo ja nie widzę. Tu nie ma, tu jest haft. No ciekawe, czy coś tutaj będzie. No i nie ma. I ostatnia literka Z. Tutaj Z i będzie jakieś słowo, wiza. Z. O, to już. Ale nie ma literki N. Ok. Tu Z i tu Z i tu będzie słowo. Tu Z i tutaj jeszcze słowo C. Car. Czy jeszcze jest gdzieś tutaj Z? No chyba nie ma. No i tutaj literki Z tutaj widzę, ale czy to coś daje, to chyba raczej nie. No i tyle. Zobaczymy. Zaraz po literkach będzie widać DB. No niestety przegrana. Ale to nie szkodzi. Fajna była zabawa. Bardzo Wam dziękuję za to, że oglądaliście ze mną. Znaczy ze mną oglądaliście moje drapanie. Bardzo dziękuję za taki fajny prezent. Naprawdę miło jest. Te zdrapeczki sobie zachowam na pamięć, bo tak naprawdę dostałam ich zamiast pocztówek, bo <laughs> kiedyś tam Sylwia S. mówiła, że właśnie teraz będzie mówiła wszystkim, żeby jej zdrapki przewozili z zagranicy. No i ja miałam taką okazję tak powiedzieć, więc dostałam z Rumunii, z Włoch i z Francji, no i z Ukrainy, wiadomo. Także myślę, że to fajna sprawa. Także zachęcam Was na kolejne odcinki moje, bo na pewno jeszcze będą zdrapki zagraniczne, bo interesuje mnie to. Więc nic mi nie pozostaje, tylko jeszcze raz zaprosić Was na kolejne odcinki. Subskrybujcie mój kanał, kto jeszcze nie subskrybuje. I do zobaczenia w następnych odcinkach, nie tylko zdrapkowych. Cześć!